Chyba już czas, słuchajcie, nadszedł wieczór. Naprawdę się stresuję. Buddy? Pobudka, Buddy!
E, a co, co się stało?
Pobudka!
Em, co?
Słuchaj, nadszedł czas walki, słuchaj, musimy iść zawalczyć. Mega będzie ciężko, ale damy radę. Hej, jeśli chcesz, możesz wynagrodzić moją pracę łapką w górę. A jeśli jeszcze tego nie robisz, to możesz zasubskrybować oczywiście z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. Miłego oglądania. Serio, poświęć trzy sekundy na zostawienie łapencji. To nie boli. Dobra, Jezu, już mi się nie chce, naprawdę, już chciałbym do domu. Kurczę, no już końcówka pracy, ale... Dobra, zobaczmy jak tam pogoda na zewnątrz, no ładnie. Dobra, kończę, enter, wysyłam, enter, dobra. Poszło, słuchajcie, już skończyłem swoją pracę. Ale dobra, czy wszystko ja już mam? Wszystko zrobione, słuchajcie, muszę zapisać tylko w książce, że już skończyłem robotę trochę szybciej, bo jestem mega zmęczony, ale okej, dobra. Tylko słuchajcie, gdzie ja mam kluczyki do samochodu? Może w samochodzie są?
Już ty zwariował?
No nie ma, dobra.
No zostaw mnie, no.
Czekajcie, może, może pójdę do jeszcze tutaj poszukać e, kluczyków, gdzieś może będą kluczyki, nie ma w skrzynce, ale tam ktoś gadał, tylko dobra.
No ej, co ty robisz? Ale ziomek, przestań.
Dobra, mam kluczyki, są kluczyki do samochodu, więc mogę, mogę się zabierać do domku, fajnie jest.
Nie. On mnie bije, głupi jesteś.
Gicio, gicio. Halo? Co tam się dzieje?
Halo, no przestań, no.
Czy wszystko w porządku?
No nie jest w porządku, no.
Dobra, samochodem później pojadę, ale dobra, zobaczmy, co ten gościu robi. Halo, co tam się dzieje? Co pan, panowie tutaj robią?
No ale nie mogę ci dać.
Halo, wszystko w porządku?
No nie jest w porządku.
Co, czy masz jakiś problem? Powiedz mi, chłopcze.
No spytaj się go.
Panie Zbirze, panie Zbirze, co tu się dzieje?
Jeśli nie przyniesiesz mi do północy pieniędzy, to cię znajdziemy.
O chłopie, masz przewalone, do północy masz pieniądze dać.
No właśnie wiem.
O niedobrze, słuchaj, w ogóle jak ty się nazywasz?
Ja jestem buddy.
Buddy?
Tak.
O ja, ale to z jakiejś gry ty jesteś, czy co ty, kim ty jesteś?
No jestem Stick the Buddy.
Oj, przepraszam. Kick the buddy, czyli co, lubisz jak cię biją?
No nie właśnie. Schowają mnie do pudełka i mi tam kopią.
Ale sta- słuchaj, yy, Zbir powiedział, że masz pieniądze mu jakieś dać, o co chodzi?
No właśnie on chce wymusić ze mnie pieniądze. I musisz mi... I musisz mi pomóc.
Aha. No dobra, rozumiem, rozumiem. Ale w jaki sposób mam ci pomóc? Dobra, może oddalmy się, żeby on nie słyszał.
Nie wiem, jakąś zbroję, cokolwiek.
Co ty chcesz zrobić?
Zbroję, żeby walczyć z nim. Ja nie chcę umrzeć.
Ty naprawdę chcesz... Dobra, wiesz co, zostawię samochód, bo benzyny mi zabrakło. Oj, kluczyki muszę wziąć ze sobą, bo mi ukradną jeszcze. Dobra, wiesz co? Samochód zabiorę jutro, ale dzisiaj możemy iść, słuchaj, ogarnąć to dla ciebie cały tutaj maj- ten majątek, więc dobra.
E?
Mm.
I masz jakąś zbroję lub cokolwiek?
Poczekaj, poczekaj, ja pójdę do domu, chodź może ze mną, ja ci powiem, że mam zbroję, więc mogę ci dać i sobie pójdziesz wolno i będziesz mógł z nimi zawalczyć, okej?
Ło.
Dobra.
Dobra, wchodź, chodź, zapraszam cię tutaj do domku. Proszę bardzo. Tu jest właśnie moja skórzana zbroja. No niestety nie mam chestplate'u, ale musisz sobie poradzić jakoś.
No nie, no trzeba jakoś zdobyć, no. Bez chestplate'a to walnie mnie w klatę i będzie po mnie.
No przestań, dobrze wyglądasz, no ale co ty? Przeszkadza ci, że nie masz tego wszystkiego?
No właśnie tak. Ja już niekomfortowo się czuję.
Aha. No dobra, to słuchaj, mam pomysł. Możemy iść jeszcze krówki zro- zrobić. Więc czekaj, ja wezmę y, swój kilof, słuchaj, i możemy iść je po prostu tutaj niedaleko są krówki, które możemy w sumie y, sobie dziabnąć.
No okej.
Także chodź, chodź, tylko żeby sąsiad nie widział, bo tutaj sąsiad to są ogólnie zwierzęta sąsiada. No dobra, ile potrzebujesz tego, tej skóry, powiedz mi?
No z osiem.
Z osiem, dobra, to wiesz co? To, to rozwalamy, słuchaj, rozwalamy. Dobra, yy, rozwalamy, wiesz co, żadnej skóry na razie nie mam.
Okej.
Okej, chodź tu krowa, chodź tu! Dobra, jest jedna skóra, fajnie.
O, ja mam dwie.
Dobrze, dobrze, dobra, ja mam trzy, więc mamy razem pięć.
Ja mam cztery.
Dobra, dobra, ja mam, jeszcze też cztery mam, także jest good, good, dobra. Wiesz co? O nie, jeszcze pogoda, chodź szybko, wracamy do domu.
Mhm.
Yy, więc yy, chodź, wracamy szybko do domku. Tutaj, yy, wiesz co, musimy iść do kowala, bo ponieważ yy, u kowala da radę tylko zrobić, on ma specjalny ten mm, kowadło i można właśnie zrobić u niego całą tą skórzaną zbroję. Także daj mi, pójdziemy do kowala, słuchaj. Pójdziemy do kowala.
Okej, łap.
Yy, no dawaj, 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 nie mam.
Złapałeś? A to czekaj.
Musisz, musisz mi wyrzucić.
Łap.
Dobrze, dobra, ja zabieram ją yy, w całą tą zbroję. Dobra, to możemy iść, słuchaj, do kowala. Czekaj, czy ja wszystko mam? Czy ja wszystko wziąłem ze, ze skrzynki? Dobra, wszystko mam. Dobra, idziemy. Yy, czekaj, jeszcze pochodnie wezmę na wszelki wypadek, ponieważ naprawdę nie mam zielonego pojęcia. Nie mam zielonego pojęcia, jak to może być. Yy, u kowala, no dobra, ciśniemy, ciśniemy. Myślę, że tutaj, tutaj chyba yy, jakoś tu się szło. Czekaj, pójdziemy może tędy. Mhm. Dobra, jest ścieżka, słuchaj, jest ścieżka na drugą stronę.
Okej.
Możemy sobie przejść tutaj po kładce i mamy już drogę, powiem ci, że do e, całego tego kowala. No dobra. Dzień dobry, panie kowalu, dzień dobry. Ma, mój kolega potrzebuje tutaj, żeby pan zrobił mu skórzaną zbroję.
Dzień dobry.
Ym. Dobra, dobra, my zrobimy, także możemy skorzystać z pana tutaj. Yy, z, gdzie on ma tutaj crafting, słuchaj. Gdzie on ma tutaj crafting, słuchaj, widziałem gdzieś tutaj był.
No nie wiem, szukam.
Widziałeś gdzieś?
No tak, gdzieś tu był.
No weź, weź poszukaj tam z przodu, ja z tyłu poszukam, bo on nam w sumie nam nie powiedział. Jak znajdziesz, to daj znać, okej?
Okej.
Dobra, dobra, tutaj nigdzie nie ma, słuchajcie, craftingu, nie ma nigdzie craftingu.
Ej, tutaj jest.
Jest, jest, gdzie?
W domku, ukryty był.
W domku? A, ukryty w domku, dobra, to ja już lecę, stary, więc możemy zrobić skórzaną zbroję. O, tutaj był, ukrył się, okej, dobra, to robimy skórzaną zbroję. Dobra, mm, skórzana zbroja raz, proszę, dla pana, wszystko ładnie zrobione.
O.
Pasuje?
Dziękuję.
Nie.
Jasne, tak teraz sexy wyglądam.
Ty stary, a ty chcesz walczyć? A czym ty będziesz walczył?
Właśnie.
Yy...
Chyba na pięści nie dam rady, bo patrz.
Tylko ściągnij na razie czapkę, słuchaj, bo nie widzę twoich oczu.
Ej.
O, okej, od razu lepiej.
Boli cię to? Patrz. Boli cię to?
O Jezu, no boli, ale nie tak mocno.
Okej.
Dobra, wiesz co?
No to musimy miecz znaleźć, albo cokolwiek.
Wiesz co, po pogadamy z kowalem, może on ma jakieś miecze na zbyciu, bo zobacz, ma na, na plecach miecz, widzisz?
No.
Może weźmiemy. Panie Kowalu, już zrobiliśmy, dziękuję za usługę. Proszę pana, potrzebujemy jeszcze y, tylko materiałów, żeby pan zrobił nam y, miecz jakiś dobry. Bardzo dobry musi być, bo, bo, bo jednak przeciwnicy tutaj mm, Bladiego,
Badę go.
Badiego, przepraszam, y, są mega ciężcy, więc y, proszę pana, niech pan powie, co zrobić. Ty stary, on coś powiedział, wiesz o czym?
No.
Że mamy iść do jaskini zła. Ale pan zwariował?
O nie, tam straszy.
Pan zwariował? Naprawdę pan chce nam, nas tam wysłać, takich bezbronnych dwóch gości?
No właśnie. To jest niełatwo rozerwać.
No dobra, stary. Stary, nie ma innej opcji. Musimy iść.
Ej.
Wiem, że jesteś pluszowym misiakiem, ale dobra.
A może... Ej. A może zabijemy go?
No. Nie, no co ty, on jeszcze będzie nam potrzebny.
Eee.
Przestań. Nie wolno bezbronnych ludzi zabijać.
A zabilibyśmy go i byśmy mieli miecz.
Dobra. Nie, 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 nie wolno. Dobra, słuchaj. Musimy wskoczyć do tej wody. Nie wiem, czy umiesz pływać, ale tam pod wodą jest jaskinia, w której właśnie, która jest nazywana tutaj w naszej miejsc- miejscowości jaskinią zła.
No, postaram się.
Nie wiem, czy sobie wyobrażasz.
Ej, to czekaj.
No?
Wezmę sobie kamień, żeby był cięższy i mogę płynąć.
Dobra, dobra, to słuchaj, ja wskakuję pierwszy, a ty za mną. Dobra?
Okej.
Jesteś?
Okay.
Stary! Tu jest zbir! Uciekamy!
Coś jest!
Stary, uciekaj, uciekaj!
Nie, idź sobie, uciekaj, nie wiem, biegnij.
Co on będzie robił nam? Dobra, o Jezu, on bije! On bije mnie, stary, on mocno bije! Dobra, uciekać, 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 dobra, biegnie za nami.
Uciekaj szybko, biegnij.
Stary, on jest już za nami. O shit, uciekaj, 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 uciekaj!
Jest, on biegnie, uciekaj.
Zaklinowałem się, uderzy mnie! Nie, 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 dobra, biegniemy szybko, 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 szybko!
Nie, dawaj. Biegnij szybko.
Biegnie, biegnie, jest już za tobą, stary, dobra.
Jezu, jest za tobą, biegnij, nie odwracaj się.
Dawaj, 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 dawaj. Dobra, on już biegnie.
O!
O shit, dobra, dobra, wskakujemy do dziury! O, dobra, stary, udało się. Patrz, on tam stoi, czeka. I co teraz, gościu?
Jezu.
I co teraz?
Że cwaniaczku, chcesz się bić?
Jezu. Wow, ale mi serce bije.
Albo dobra, lepiej nie.
Ale mi serce bije, stary. No niemiłosiernie, słuchaj, musimy znaleźć... Wiesz co, musimy znaleźć tutaj jakąś ro- rozwiązanie tej sprawy. Zobacz, on wrócił chyba tam.
Ej, jak ja się, ja chyba popuściłem aż.
Dobra. Popuściłeś? Dobra, słuchaj, wiesz co?
Mhm.
Musimy iść znaleźć, nie wiem, tą rudę, yy, której, magiczną rudę, która zro, zro, który, z której zrobimy oczywiście miecz. No dobra, słuchaj, nie wiem, zobacz, że tutaj...
Ej, co to jest za czerwony kamień?
To co to jest czerwony kamień? Może to jest jakaś magia, słuchaj, bo ja wcześniej czegoś takiego nie widziałem.
Ej, to świeci.
No, świeci, świeci.
Dobra, słuchaj, ja będę tutaj rozstawiał pochodnie, żebyśmy dobrze widzieli siebie. Czekaj, tutaj prowadź, słuchaj, prowadź pomalutku.
Okej.
Yy, czekaj, tu jest, patrz, jest kolejny, dobra, mamy, patrz.
Tutaj. I kolejny.
O, są kolejne.
Ej, stary, patrz.
Co? <gasps> Naprawdę to jest ta magiczna skała, to jest magiczny diament, słuchajcie. I tego jest mega dużo, słuchaj. Ej, to ja będę bogaty.
Wow.
Dobra.
A to mogę zjeść?
Nie, nie zjadaj tego, słuchaj, nie zjadaj. Mogę ci dać zjeść yy, tą czerwoną skałę, jeśli chcesz.
Dobra.
Tylko żebyś później zatwardzenia po buraczkach nie miał. Dobra, poczekaj, to dam ci cztery, proszę bardzo. Możesz sobie to zjeść.
To wezmę śliweczki, nie będę miał.
Dobra, to co? Wracamy? Pamiętaj, że z tym zbirem będziemy musieli się zmierzyć.
No wiem.
To będzie mega ciężko. No dobra.
Będzie trzeba szybko uciekać.
Dobra, słuchaj, wiesz co? Nie wiem, czy masz...
Czekaj. Niam, niam, niam.
Mam... Nie mam akurat wejścia do jakiejś skały, po prostu muszę rozwalić tą skałę, bo nie mam wyjścia, więc teraz tylko wystarczy te, tu jakoś się przedostać i oczywiście wykombinować z powrotem na górę, słuchaj, ja nie mam aż tyle materiałów. Czy widzisz, powiedz mi, yy, powiedz mi, Kick the Buddy, czy masz jakieś rozwiązanie tej sprawy? Słuchaj, bo ja nie mam zielonego pojęcia.
Um, ty, tu coś jest, patrz, drabinka.
Co? Drabinka jest, ej, to świetnie, ty, składa się, bo tu pewnie ktoś korzystał, żeby wejść, słuchaj, tylko czy ten typek jest?
To dawaj. Poczekaj. Powoli.
Czekaj, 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 czekaj. Nie ma go?
Ej, nie ma go tu.
Wrócił, dobra, to powoli idziemy, słuchaj, powolutku. Musimy zobaczyć, czy on tam gdzieś jest. Czekaj, czekaj, czekaj.
Nie ma go.
Powoli, ja będę prowadził pierwszy, bo jednak ty może jesteś trochę słabszy ode mnie, powiem tak szczerze.
Właśnie. I masz kilof.
I mam kilof, jak coś to go łupnę. No dobra, patrz. W tym momencie nie widać nic, słuchaj.
To dobrze.
Buddy, Buddy.
Może uciekł.
Wiesz co, jak go zobaczymy i będzie leciał do nas, to szybko biegniemy do wody i płyniemy w górę.
No.
Pamiętaj o tym, okej?
Okej. Ja wezmę tego.
Tylko wyrzuć te kamienie, wy, wyrzuć te kamienie.
Wywalę kamień.
Właśnie ja też muszę wyrzucić. Dobra, w tym momencie, słuchajcie, jest zbir, jest zbir. Dobra, biegnie do nas! Stary, czekaj, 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 czekaj.
Co?
Noga! Gazu!
Dawaj!
Gazu, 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 gazu.
Biegniemy! Biegnę szybko na górę, na górę!
Musimy do, dobiec, musimy dobiec do wody, szybko, szybko.
Biegnij!
Dobra, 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 zobaczę.
A, goni mnie, goni mnie. Ała, dostałem!
Stary, płynie, idzie za nami, idzie za nami.
Szybko, płyń! Biegnie, płyń, płyń!
Dobra, o nie. O! Dobra, wydostałem się, stary.
<laughs>
Nie, zobacz, on, on tam czeka na nas, słuchaj. Nie wiem, co on sobie wyobraża, ale to jest mega ciężki gościu, słuchaj, no nie wiem.
To nie.
Dobra, słuchaj, wiesz co, lecimy do tego kowala. Musimy skorzystać z jego tego stołu, tylko potrzebujemy trochę drewna. Potrzebujemy trochę drewna. Masz drewno, więc idziemy.
O, tak, mam.
Zrobisz patyki, a ja zrobię już miecz u niego, słuchaj. Zrobimy miecz, niech on nam to podszlifuje, słuchaj. Eee, dobra, panie, panie tutaj, e, panie Kowalu, my mamy już wszystkie części, także prosiłbym tutaj o dyskrecję, my zrobimy mega dobrą rzecz. Dobra, rzuć mi, stary, tutaj te patyczki, jeśli możesz.
Łap.
O, dziękuję, dziękuję, dobra. To teraz tylko wystarczy miecz ogarnąć, słuchajcie. Ogarnąć miecz, no i dobra. Mamy mieczyk.
Więc jest git, malina, dobra.
Uuu, jaki fajny.
Nice, nice, dobra. Bierzemy oczywiście ten diamentowy miecz, tobie rzucam. No i ciśniemy, słuchaj, yy, mam akurat dwa, więc nice, nice, nice. Dobra, słuchaj, do kowadła daj wrzucimy, daj mi tutaj drugi miecz. Musimy zrobić, żeby on był po prostu ostry.
Okej, łapię.
Dobra, wrzucamy tu, tu, dobra. Mamy to, mamy to już, one są ostre, więc nice. Dobra, proszę cię bardzo, możesz sobie wziąć ten mieczyk z powrotem.
Uuu, ale świeci.
Tylko uważaj, bo on jest mega ciężki, jest mega ostry. Dobra, wracamy teraz do domu, słuchaj, ja mam kolejną sprawę. Mam, wiem, że miecz to jest mało jeszcze. Musimy ogarnąć, wiesz co?
Mhm.
Łuk. Łuk musimy ogarnąć jeszcze przed zbirami.
Ale ja strzelać nie umiem.
Dobra, to ja cię nauczę, słuchaj.
No dobra.
Tylko, co jest najważniejsze, jak nas nakryją, słuchaj, to będą nas chcieli zabić, rozumiesz?
A co, ukraść musimy?
Dlatego, tak, dlatego ogarnąłem, słuchaj, jeszcze jedną rzecz. Mam tutaj maskę dla ciebie, musisz ją nałożyć.
Uuu.
To będziesz wyglądał jak zombie, słuchaj, ja też nakładam.
Okej.
Zobacz, jak wyglądam. O, jak bekowo wyglądasz.
Okay. <laughs> Trochę mała ta maska, ale fajna.
O, ale wyglądamy, słuchajcie, powiedzcie, czy fajnie wyglądamy. Dobra, mamy maskę i więc możemy się już wkradać, słuchajcie, możemy już się wkradać. Chodź, stary, idziemy. Tylko musimy wybić szybę, pamiętaj. I tylko musisz to zrobić mega, mega po cichu, bo tu wszyscy będą słyszeli.
Okej.
Patrz, tu mieszka właśnie ten, ta zgraja z zbirów, z tego co wiem.
Okay. Mm.
I musimy tutaj wkraść się do nich do domku, tylko nie w taki zwykły sposób, tylko musimy zrobić tutaj wejście i wskoczyć, słuchaj, na, na, tak jakby na, na, na właśnie ich tutaj posesję. Chodź tutaj, gdzie jesteś?
Tu.
O, już tu jesteś, okej, dobra. E, dobra, faktycznie, okej, dobra.
Tu wejście było.
Czyli teraz skakujemy tu.
Tak.
Słuchaj, okej, dobra. Więc wybijam szybę. Dobra, jestem, stary, jesteśmy, chodź.
Okay. Cicho, cicho.
Patrz, nawet mają do treningów, nice.
Cicho.
Dobra, co jest w skrzyni, słuchaj, co jest w skrzyni? Nie mam zielonego pojęcia.
Jezu.
Łuki, dobra, bierzemy po łuku, chodź i spadamy. Buddy, jesteś? Halo, słuchaj, mamy właśnie tą tarczę do treningów, więc muszę cię nauczyć strzelać.
Jestem.
Muszę cię nauczyć strzelać.
Okej, ale uciekajmy, bo on już słyszę kroki ich.
Dobra, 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 uciekamy, uciekamy, uciekamy. Dobra, chodź, chodź na bezpieczną e, odległość.
Nie biegnij, dawaj.
Tutaj na pewno nas nie dopadną, słuchaj, chodź, chodź, chodź do tego, do portu. Idziemy do portu. W porcie myślę, że będziemy mieli y, wystarczająco dużo tutaj y, miejsca, żeby potrenować. Okej, dobra, słuchaj. Nie wiem, jak sobie to wyobrażasz, ale w tym miejscu, proszę bardzo, stawiam właśnie łuk. Ja ci pokażę, jak to powinnie, powinno wyglądać.
Ja tam mistrzem w strzelaniu jestem.
No pokaż.
Pyk.
O,
Pyk.
o jasne, jasne.
Pyk.
Dobra, zejdź, chłopcze, z drogi, patrz, jak to się robi. Proszę bardzo. Hopsa.
Ło.
Hopsa.
Ło.
I uwaga, i teraz. Hopsa.
Ło.
Pach.
Ło.
Pach! Pach! W sam środeczek, proszę bardzo, proszę bardzo.
Jezu. Ale ty dobry w to.
Tak powinien strzelać. Słuchaj, pokażę ci jeszcze jedną rzecz. Pokażę ci jeszcze jedną rzecz, którą będziesz musiał wykonać, ale to na, e, na sam początek. Potrenuj sobie, a ja ci zrobię tutaj mały taki e, quiz.
Okej.
Słuchaj, dobra. Także w tym momencie, słuchajcie, zrobimy dla niego bardzo tutaj e, ważny aspekt, żeby on mógł trenować.
Woo! Ło.
Dobra, patrzcie, cyk. E, dobra, mamy to. Słuchajcie, potrzebuję trochę drewna, niech on potrenuje, a my w tym momencie zrobimy dla niego małą niespodziankę na trening końcowy i myślę, że już wtedy będzie gotowy, żeby załatwić tych zbirów. Dobra, zobaczymy, czy on sobie da radę. Okej, dobra, tutaj postawmy troszkę wyżej, wyżej, wyżej. Pach. Dobra, i tutaj zróbmy mu przycisk. Okej, już mamy dwie. Myślę, że jeszcze y, dwie postawimy. Dobra. Tutaj jedną, hyc. Lampę. Wtedy będziemy widzieli, że trafia. Dobra. I jeszcze jedną na statku, na statku, na stateczku. Dobra, to będzie takie za trochę za, yy, z wykrycia. Okej, do drabinkę zniszczymy. I więc już teraz. Dobra, jak ci idzie? Co? Ty wszystko w środek trafiasz?
Mhm.
Wow, chłopcze, super, naprawdę nie spodziewałem się, słuchaj. Wiesz co? Teraz masz takie zadanie, patrz.
Tak?
Tutaj są pochodnie. Ta pochodnia, ta pochodnia, ta, ta, no i ta.
Mhm. Okej.
Pięć pochodni. Musisz szybko je zniszczyć mieczem. No i później musisz trafić do tych czterech lamp.
Dobra.
Także dobra, zobaczmy, jak ci pójdzie. Dobra, czas, start.
Już?
Dobra, rozwala jedną.
Pyk.
Dobra, później idzie druga, świetnie.
Pyk.
Jeszcze tam, trzecia, czwarta, piąta.
Dobra, teraz tutaj. Tutaj.
Dobra, szybko łuk, szybko łuk i trafiaj szybko do tego, do punktu.
Okej, teraz łuku. Pyk.
Dobrze.
Pyk.
Oj, dobrze.
I pyk.
Dobrze. I jeszcze tu za tobą.
Jeszcze jedna.
Wow!
Ło, ale ja dobry w to.
Celująco, słuchaj, celująco, brawo, piąteczka. Świetnie. Buddy, słuchaj, dawaj cię, będziemy się tutaj...
Piąteczka.
O nie! O Jezu, stary, ostrożnie, ty się w ogóle siły nabrałeś. Ty w ogóle siły nabrałeś, ja nie wiem, jak z tobą tutaj będzie. Dobra, to jest teraz nasz czas, słuchaj.
To przez te emocje.
To jest nasz czas. Słuchaj, w tym momencie idziemy do zbirów. Musimy się przygotować już ostatecznie i musimy zwalczyć z nimi, e, po prostu zobaczyć, e, co oni powiedzą na to, jak ty walczysz. Dobra, także...
Trzeba załatwić leszczy, chodź.
Tak jest, dobra, także słuchaj, wracamy do domku i tutaj już możemy poczekać na nich. Chyba już czas, słuchajcie, nadszedł wieczór. Naprawdę się stresuję. Buddy? Pobudka, Buddy!
E, a co, co się stało?
Pobudka!
Um, co?
Słuchaj, nadszedł czas walki, słuchaj, musimy iść zawalczyć. Mega będzie ciężko, ale damy radę. Dobra, idziemy, chodź, idziemy. Wiem, że dasz sobie radę.
Okej.
Ja biorę, ja od razu biorę sobie pochodnie w łapkę.
Ja się boję.
Damy radę, damy radę, uwierz w to. Ja ci pomogę, obiecuję, że ci pomogę.
Okej.
Dobra, patrz, są zbiry, są zbiry.
To co? Widzę ich. Atakujemy?
Czekaj, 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 musimy łuk wziąć i strzelać. Dobra, biegnie jeden.
Tak.
Strzelaj go.
Dobra, poszedł, dobra.
Pyk.
Ciśniemy, dawaj, chodź. Rzucili się na nas.
Dobra, lecimy.
Dobra, dawaj, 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 dawaj. Dobra, oni są mega ciężcy.
Dawaj, klepnij.
Dobra, dobra, leżą, leżą, uważaj.
O, dobra. Dostałem, ała, biją mnie. Ojeju. Dobra.
Dobra, dobra, mój samochód, oni chcieli ukraść mój samochód, słuchaj.
Pyk. Nie ma tak łatwo.
Ło, ło, dobra, udało się, udało się jednego klepnąć.
Pyk, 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 pyk.
Dobra, tylko jeszcze tych.
Jeszcze teraz dobić. Okej.
Nice. Dobra, słuchaj, leżą. Udało się ich rozwalić, więc jest dobrze.
O.
Naprawdę nie spodziewałem się, stary, po tobie.
I co, cwaniaczku, chcesz mi okraść? Niedobry. Pyk.
Właśnie, oni czekali na pieniądze od ciebie, słuchaj. Wiesz co? Wiesz co, wracamy, wracamy do mnie do domu, nie wiem. E, albo nie, słuchaj, wiesz co, już jesteś wolny, jesteś wolny, leć, weź sobie te wszystkie rzeczy. Dzięki za to, że ten, znaczy spoko, no po prostu, spoko, nie ma problemu, to ja ci dziękuję za miło spędzony czas.
Dzięki, że mi pomogłeś.
Ja muszę po prostu lecieć i spać, bo jutro mam do pracy, więc do usłyszenia, pa pa, pa pa.
Okej, to cześć. A stój, jeszcze maskę ci dam twoją. Łap.
A maskę mi oddaj, no właśnie, bo to są me mega drogocenne maski. Słuchajcie, udało się Badiego, słuchajcie, yy, pomóc mu tak naprawdę w yy, rozgryzieniu, słuchajcie, całej szajki tutaj zbirów, więc mam nadzieję, że wam się podobał odcinek. Jeśli tak, zostawcie łapencję, pamiętajcie o subskrypcji, oczywiście z dzwoneczkiem na kanale. Mam nadzieję, że widzimy się niebawem, także do usłyszenia, pa pa!